Lustra.
Choinko ma, choinko ma,
Tak śliczny masz gałąz.
gałązki.
Jedziemy na jarmark świąteczny, żeby przetestować jakieś jedzonko i zobaczyć, jak tam pięknie w Warszawie. Biała długa.
Bo zakryję mój cały outfit, który jest gówniany.
<laughs>
Choinko ma, choinko ma, ładne masz gałązki.
Polecam konturówka z Essence za 7 zł, trzyma się jak nic innego.
Dajcie znać, czy nadaje się do The Voice of Poland. Bo do Tańca Gwiazdami to na pewno się nie nadaje. Karola przyjechała do domu i w randomowy dzień przyjechała do domu rodzinnego i <laughs> wyniosła jakiś mebel.
Nawilżacz.
Darmowe zakupy u pani B, czyli u naszej mamy. Jesteśmy właśnie na Nowym Świecie i generalnie nie będziemy z wami szczere. Przyjechałyśmy tutaj kilka dni przed rozpaleniem choinki, żeby zrobić test jarmarku, bo zdajemy sobie sprawę, co to będzie, jeżeli byśmy przyjechały na test jarmarku w dniu, kiedy zapala się choinka. Tu jest zawsze tłum, więc jesteśmy wcześniej i muszę wam powiedzieć, że wygląda to dość smutno.
Trochę tak, ale właśnie to ma ten urok, że teraz ludzie chodzą i jest smutno i czekają na to, że będzie 6 grudnia i przyjadą i będzie już się świeciło.
No.
Więc uważam, że
Patrzcie, jak to teraz wygląda. W tym momencie tutaj wszystko jest pogaszone. Poziom zimności, zimność minus 50.
trzeba robić pajacyki.
<laughs> Ty nie musisz robić pajacyków, bo i tak jesteś pajacem.
Szkoda, że nie ma... Aha, ale żart.
<laughs>
Ogólnie i tak nie jest tak zimno, jak mogłoby być, a ja bym chciała, żeby w ogóle był taki mróz, żeby był śnieg.
No, mógłby być, mógłby być. Głodna.
Bo śnieg mam wrażenie, że ociepla. Daje takie cozy vibe, nie?
Ta, no. Możemy zajść później kupić tego pączka, jak będziemy wracać? Pewnie będziemy tak najedzone, że będziemy miały dość.
Jogurt malina beza?
No.
Masz ochotę?
Ja zjadłabym, ale teraz jestem głodna.
Ja mam ochotę na takie typowo świąteczne rzeczy, właśnie barszcz i w ogóle.
Tak, ale wzięłabym dla mnie i dla mamy, na przykład jutro do kawusi.
Wika ma tak fajnie, bo mieszka z mamą i może się budzić rano i z mamusią pić kawusie.
Tak, a mamusia usłyszała, że ja muszę mieć mleko roślinne barista i ona kupiła takie.
Słodka mamusia.
Mama jest kochana.
Ej, zobaczcie, jak jest ciemno, a przyjedziemy tutaj czwartego i po pierwsze.
Szóstego.
Przyjedziemy tutaj szóstego i po pierwsze będzie tutaj tłum, a po drugie będzie tutaj pięknie i jasno.
Ej, trochę to za bardzo przybliżyłam. Wchodzimy na jarmark i moim must have'em, Wika, będą truskawki w czekoladzie. Chcę spróbować truskawek w czekoladzie, ale najpierw szukamy jakichś słonych przekąsek.
O, patrz, to patrz.
Te jabłka są przepyszne. Langosze też można tutaj zjeść. I są frytki zakręcone właśnie tak jak w maku. Tam.
Tak, tak, tak.
Zakręcone frytki z prężyny.
Ja nie wiem, co to McDonald's. <laughs> Ja nie wiem, co to langosz.
I taka porcja frytek kosztuje 20 zł. Swojskie jedzenie, pyza ze smalcem.
O, to chyba w to wjeżdżamy.
Mega słodko tu jest, a tutaj w ogóle są lizaki, takie laski. O, choinka! Choinko ma, choinko ma, tak śliczne masz gałązki. Choinko ma, choinko ma. O, tamta dziewczynka ma truskawki w czekoladzie. Zobaczcie, a tu jest taki fajny spocik do picia na przykład grzańca albo jedzenia jedzonka.
Moim zdaniem ten jarmark nie ma końca, to jest raz. Dwa, moim zdaniem my tu wydamy dzisiaj majątek, bo Karola stań obok. To twój kolega. Jej. Kochani, teraz odpowiadamy w komentarzu, który bałwan jest większy? Karolina czy bałwan za Karoliną? Bałwan jeden czy bałwan z przodu czy bałwan z tyłu?
Ale jaka ładna choinka! A ty nie chcesz fotki? Chcesz!
Ej, zobacz, jakie...
Chcesz taką podkowę?
Nie, nie, ale wygląda to fajnie. Choinko ma, choinko ma, ładne masz gałązki.
Ale tu pachnie!
Wybrać ogóreczki, cebulkę prażoną i szczypiorek. Coś kosztuje 35 zł. Solidna porcja. Test kiełbasy. Najtańsza, najtłustsza, sklepowa kiełbasa.
Tak?
Czuję się jak książulo teraz.
<laughs>
Wjeżdżam w to.
Zdejmij rękawiczkę.
Nie wiadomo, jak to ugryźć. Dobre, powiem ci, że dobre, ale ta kiełbasa czuć, że jest tłusta strasznie. Karsita testuje.
Jak to wziąć?
No mówię, że się nie da. Jak książulo, wjeżdżam w to, Wjeżdżam w to, wjeżdżam w to. Jeszcze nawet
Nie no, dla mnie to jest 9 na 10.
9 na 10?
Aha.
No to może jeszcze zmienię zdanie, jak zacznę to też mocniej wjeżdżać w to.
Przełamanie smaku z tym ograsem, z tą cebulką prażoną, ten smalec. Ta kiełbasa wcale nie jest jakaś najtańsza. Dobra. Jemy. Duży minus, że tego się serio nie da normalnie zjeść. Jakby to było obok i bułka obok, to byłoby dużo lepiej, nie?
No.
Nakładajcie dużo ogórów kiszonych, bo ja nałożyłam za mało.
Zależy, na jaką kawałek trafisz, bo czasami jest więcej tłuszczu, czasami jest mniej.
A wiesz dlaczego? Bo to jest smalec na tym. Aha! Z tego względu, że jesteśmy fankami zakręconych frytek w maku, to spróbujemy tych i zobaczymy, czy smakują tak samo jak w maku. Identyczne jak w maku.
Serio?
Mhm. A wiecie, gdzie można kupić takie frytki jak w maku?
O.
W Netto. Tylko one się wyprzedają dosłownie w sekundę i ludzie się ustawiają kolejkami pod Netto rano, żeby to wykupić.
Dobre.
Jak z maka.
Mhm.
I dwie dyszki. Więc uważam, że spoko. <laughs> Miała być, ale jest korona. Wypluwaj. To ostatnie co jemy słone, a potem idziemy, wjeżdżamy w słodkie.
Tu odcinka.
A książę już nagrał odcinek, tak? Testu jarmarku, no.
O, to zobaczymy, czy będzie się zgadzał do tego, co my mówimy.
Muszę obejrzeć. Ja nie wiem, jak on w ogóle to je wszystko.
Tutaj są pieczone kasztany. Myślałam, że spróbujemy, ale nikogo nie ma chyba.
A ciasteczek z matchą już nie ma, pani powiedziała, że się skończyły. Bierzemy tak, jabłko i bierzemy truskawki w czekoladzie.
Dobry? Proszę pana, my poprosimy truskawki w czekoladzie i to czerwone jabłko. Dwa razy takie truskaweczki. To trzy takie jednak. Raz mandarynka.
Fajnie, bo tu państwo w ogóle robią wszystko na miejscu. Tam pani polewa czekoladą, więc wszystko jest świeżutkie. Zapłaciłaś?
98 albo 7 zł.
Okej, ale mamy Pewnie, no.
Jaka może siostra zdjęcie z wami? 97. Pewnie, że tak. Zapraszamy.
Dobra, mam. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo. Ogólnie mamy słodkości.
Zwymiotować.
Mam nadzieję, że one będą dobre.
Czekoladowe truskawki.
Dobre, a pani robiła to w ogóle na oczach.
Mhm.
Polewała to czekoladą. Zastygało.
Mhm.
Świeże. Mega dobre.
Mhm.
Dobre, ale truskawki lepsze.
Ale mandarynki świeżutkie, jak nie wiem.
Ale dobre.
O! A czemu ja pierwsza nie mogę, jak nigdy takiego jabłka nie jadłam? Nie, to nie są moje smaki.
Mhm. Czy widać, że jadłam słodycze?
Nie. Przyjechałyśmy. Problem polega tylko na tym, że to nie jest rozpalenie choinki. Więc czekaj, zróbmy.
No nie jest.
3, 1, 0!
2, 1. Chciałyśmy tu przyjechać 6 grudnia, wtedy kiedy faktycznie ta choinka będzie zapalona. Okazało się, że choinka została zapalona 5. Zobaczyłam to na TikToku, wysłałam do Wiki, a Wika, o nie! No i stwierdziliśmy, że trudno. Przyjedziemy po prostu pokazać wam, jakie piękne tutaj są fajne świecidełka, więc zapraszamy do oglądania.
Będziemy rozdawać prezenty dzisiaj i na jutrzejszym koncercie Julii Żugaj.
Tam jest Mikołaj! Mikołaj! Wow! I bałwanek, i Mikołaj! Pingwin, nie bałwanek.
Dziękujemy, powodzenia!
Dziękujemy! Pa, pa!
Ale mamy zdjęcie z Mikołajem.
Fajnie.
Fajnie. A gdzie pani jedzie z takim misiem?
A jadę na święta, jadę!
Jakie słodkie! Idziemy, przeciskamy się przez tłumy.
Zdejmij głowę! Zdejmij! O, Wiktoria Buczek pod głową!
Podobało wam się?
W ogóle wy jesteście tak podobne do siebie, że serio mega ciężko was rozróżnić.
To która, to która?
No nie wiem. Proszę, pierwszy.
Dobra, są obserwacje tutaj u dziewczyn.
I tutaj też, proszę. I tutaj też.
Ekstra. Tutaj też są trzy, dobra.
Super. Dobra. O Boże, dziękuję. Proszę bardzo.
Wow!
Ja w ogóle też was obserwuję.
Ja No super, ona, ja mam tylko taką białą.
Wow, dziękuję. Ja też chcę.
Siostry Buczek!